Wiesz, oh, jestem nieco zmęczony i muszę do pracy od rana i boję się...
Tak, tak, wiem, boisz się spóźnić.
Nie płacz, stary.
Widzicie? Nikt się niczego nie boi.
Może przerażające by było, gdyby wytarł nos. No i widzisz?
Czy szpiegowanie innych nie jest nieco dziwne?
Nie. Chyba że się chce, żeby było dziwne.
Widzisz? Są przerażające rzeczy w halloweenową noc.
Nie o to mi chodziło.
Mm. Mm. Hmm. Jeśli to odtworzysz, to będzie ostatnie odtworzenie w twoim życiu.
He, to okropne. Zaśmiecają nasz piękny park, że też nie mają wstydu. A co to właściwie jest?
Nie mam pojęcia. Wygląda, jakby ktoś chciał zrobić książkę z plastiku i wstążki.
Może to jakieś jojo z czasów, zanim odkryli grawitację. Zobacz, czy działa. Widzisz?
Nie. Nie, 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 nie! Zostaw, bo zepsujesz! To przeklęta kaseta wideo, to się ogląda na V H S-ie!
Na czym?
Właśnie działa V H S. Oczywiście problem z tą kasetą jest taki, yy, no wiecie, ludzie nie mają szansy jej przewinąć.
Aha, no dobra, mam coś do załatwienia. Możesz mi to jakoś przesłać?
A?
Chcesz obejrzeć straszny film?
O, to znaczy?
Zapytałem, czy chcesz obejrzeć straszny film.
Nie, konkretnie jaki? O wampirach, o zombie, o wilkołakach, wilkołakach zombie, zombie wilkołakach, wilkołakach wampirach, zombie wilkołakach wampirach, o nawiedzonych domach, Grindhouse, hiszpański horror, włoski dreszczowiec, Lovecraftain, o mumiach i golemach, Cthulhu Mythos, fikcja Jiangshi, Mumblecore, a może raczej styl gotycki, południowy gotyk, południowy gotyk z Ontario, miejski gotyk.
A? A... A ja... A, a ja... Ja nie... Nie bardzo... Wiesz co? A, a, wiesz co? Ktoś dzwoni do drzwi, muszę lecieć.
Wcale, że nie! Zamknęłam wszystkie drzwi i okna. Teraz będziesz musiał obejrzeć ze mną straszny film.
Nie, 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 muszę... Rozłączę się!
<laughs> Nie ukryjesz się, ponieważ zacznę cię szukać w twojej własnej piwnicy.
Co do... Jesteś tu?
Myślałam, że będziesz chciał obejrzeć straszny film, no bo ja uwielbiam straszne filmy.
Ach, jak to dobrze, że nie wypisałem się z tej siłowni. Przyłóż się, kolego.
Widzicie? Nikt już się nie boi.
A, chcesz cuksa?
Dzięki.
A wy wszyscy tylko słodycz, słodycz, słodycz.
Co jest?
O, sorki, panie bardzo zła pszczoło. Przeszkodziliśmy panu w straszeniu kogoś?
Niezupełnie. Ustawiałem towary.
Zaraz, pracuje pan w supermarkecie?
Tak, ale także po godzinach doglądam pszczół. Mam jakieś dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Mm, to raczej całkiem żałosno niestraszne.
Musieliśmy znaleźć inne źródła utrzymania, odkąd ludzie przestali się nas bać. Imprezy dla dzieci.
Jaki ładny piesek!
Nie, to szczur.
Prace ogrodowe.
Co to za tańce? Tam czeka jeszcze dziesięć pawi i Wenus z Milo.
Niektórzy zostali masażystami.
Wow, jakie delikatne podejście.
Rany, beznadzieja.
Nawet nie mogę sobie zrobić przerwy bez wiedzy nadzoru.
Słodycz, słodycz, słodycz!
Jej, ale to smutne. Musimy im pomóc wrócić do straszenia.
Ma rację. Chętnie pomożemy. A można polubić ich stronę albo kupić jakąś przypinkę?
Coś możecie zrobić. Jest jedno stare zaklęcie, które może przewrócić lęk przed nimi, ale musi się na to zgodzić choć jedna żywa istota.
Jeśli nie będę musiał się napracować, to masz moją zgodę. Gdzie mam podpisać? A, a! Zamknij drzwi! Zamknij drzwi!
Nie mamy nic więcej!
Tyle musi wystarczyć, bo chyba nigdy więcej już nie wyjdziemy z domu.
Dziękuję.